Cześć, <clears throat> witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym podcaście, który, słuchajcie, będzie dotyczył tym razem, taki nadam temat, taki tytuł, Trzy trywialne błędy powodujące odrzucenie operatu szacunkowego w postępowaniach sądowych lub administracyjnych. I faktycznie, słuchajcie, tak jak w tytule <laughs> nazwałam to, to są zupełnie trywialne błędy, ale autentycznie osobiście byłam świadkiem tego, kiedy te błędy trywialne powodowały odrzucenie operatu szacunkowego. I to z powodów prawnych, dlatego że one były związane z naruszeniem przepisów prawa. A spotkałam się z nimi wtedy, kiedy wykonywałam funkcję pełnomocnika strony w tym czy innym postępowaniu i stąd znam to po prostu z pierwszej ręki. Dlaczego, słuchajcie, te operaty szacunkowe były odrzucone? Wszystko wynikało z naruszenia, tego, z naruszenia przepisów, a rzeczoznawca majątkowy przecież zgodnie z przepisami musi postępować zgodnie z przepisami prawa, prawda? Co wynika z artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp jeden, bo w nim czytamy, że rzeczoznawca majątkowy jest zobowiązany do wykonywania czynności, o których mowa w artykule sto siedemdziesiąt cztery ustęp trzy i trzy a, czyli również wtedy, kiedy sporządza operaty szacunkowe, a także kiedy sporządza inne opracowania i ekspertyzy. No i on jest zobowiązany wtedy do wykonywania tych czynności zgodnie z zasadami wynikającymi z przepisów prawa. No i dalej czytamy ze szczególną starannością właściwą dla zawodowego charakteru tych czynności oraz z zasadami etyki zawodowej, kierując się zasadą bezstronności w wycenie nieruchomości. Natomiast te trzy błędy, o których dzisiaj chciałabym wspomnieć, no to one mają swoje źródło właśnie w tym, że rzeczoznawca majątkowy, sporządzając dany operat szacunkowy, no nie postąpił właśnie zgodnie z zasadami wynikającymi z przepisów prawa i powiem także, które konkretnie przepisy zostały naruszone. A ja nazywam się Magdalena Małecka, jestem rzeczoznawcą majątkowym i jeśli interesuje Cię tematyka wyceny nieruchomości, to zasubskrybuj mój kanał i zostań tutaj ze mną na dłużej. No to przejdźmy w takim razie do tych trywialnych błędów. Trywialnych, czyli słuchajcie, bezsensownych zupełnie. No odpowiemy sobie na koniec pytanie, czy, odpowiemy sobie na pytanie, czy one wpływały na określoną wartość nieruchomości, czy przyczyniły się do błędności właśnie określonej wartości. No to się na koniec wyjaśni. Więc pierwsza sprawa, słuchajcie, to by było naruszenie przepisu rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości i sporządzania operatu szacunkowego, a konkretnie paragrafu pięćdziesiątego szóstego Yy, ustęp drugi, w którym to przepisie czytamy yy, następującą dyrektywę dla rzeczoznawcy majątkowego. Kwotę wartości nieruchomości wyraża się w pełnych złotych. Kwotę wartości nieruchomości można wyrazić w zaokrągleniu do tysięcy złotych, jeżeli nie, nie zniekształca to wyniku wyceny. Tak czytamy. No i teraz wyobraźmy sobie, żeby to zobrazować na przykładzie, że rzeczoznawca majątkowy no, określił matematycznie, stosując oczywiście odpowiednie sposoby do wyceny, wartość jakiejś tam nieruchomości i załóżmy, że ona wyszła mu w tym wyliczeniu, no dajmy na to sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery złote przecinek siedemdziesiąt sześć groszy. No i teraz zgodnie z przepisem, który przed chwilą zacytowałam, kwotę wartości nieruchomości, ale uwaga, kwotę wartości nieruchomości, czyli nie powinien rzeczoznawca majątkowy zaokrąglać na etapie liczenia, prawda? Czyli dopiero na końcu, jak mu wyjdzie kwota wartości nieruchomości, to tę kwotę wyraża się w pełnych złotych, ale można ją też wyrazić w zaokrągleniu do tysięcy złotych. No i teraz to, co widać w operatach szacunkowych bardzo często, to jest taki właśnie trywialny błąd, bo rzeczoznawca majątkowy tak wyliczoną kwotę wartości zaokrągla w jaki sposób? No, tak jak widać w operacie szacunkowym, czyli sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych przecinek zero zero. I taką kwotę zostawia i opiniuje ją jako wartość nieruchomości, uważając, że ona jest właśnie kwotą zaokrągloną do tysiąca złotych, bo było sześćset pięćdziesiąt cztery złote przecinek siedemdziesiąt sześć groszy i on to zaokrąglił do tych sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset, prawda? Ale zostawił po przecinku przecinek zero zero. Jeśli taka kwota jest w operacie szacunkowym, no to słuchajcie, to nie jest zaokrąglenie do ani do pełnych złotych, ani nie jest to zaokrąglenie do tysiąca złotych, bo jeżeli po przecinku jest przecinek zero zero, to znaczy, że to jest zaokrąglenie nawet do groszy, a do groszy zaokrąglać nie możemy. W związku z tym naruszony jest tutaj ten przepis i tak nie może w operacie szacunkowym zostać. Także zajrzyjcie ewentualnie do swoich operatów szacunkowych, czy do projektów operatów szacunkowych, czy przypadkiem nie opiniujecie właśnie wartości w ten sposób, bo po prostu prawidłowo y, zaopiniowana wartość w tym konkretnym przypadku, no to byłoby sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych. Koniec. Nie ma przecinka, nie ma po przecinku zero zero. Wtedy jest zaokrąglenie nie tyle, że do pełnych złotych, ale nawet do tysięcy złotych, bo nie, nie zniekształca to wyniku w takiej sytuacji. No a dodatkowo, dajmy na to, gdyby to był jakiś cel wyceny dla potrzeb sprzedaży na przykład, no to Nikt nie kupuje na rynku rynkowo za sześćset pięćdziesiąt cztery sześćset pięćdziesiąt cztery złote, prawda? sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery złote, czy sześćset pięćdziesiąt pięć w tym przypadku, gdyby do złotych to zaokrąglić, tylko raczej kupuje się na okrągło sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych. No chyba że byłby to rynek deweloperski, co wynikałoby z wyliczenia, w którym należy oczywiście pozbyć się V A T u. Więc oczywiście mogą być szczególne przypadki, natomiast w większości przypadków tak by to wyglądało. No i to byłby właśnie pierwszy, zupełnie trywialny i bezsensowny powód odrzucenia operatu szacunkowego. Drugi. Jaki byłby drugi powód? Drugi powód, słuchajcie, jest naruszeniem przepisu paragrafu również pięćdziesiątego szóstego, ale ustępu pierwszego, konkretnie podpunktu dziewiątego. Co wynika z tego przepisu rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości i sporządzania operatu szacunkowego? Czytamy w nim, że w operacie szacunkowym przedstawia się sposób dokonania wyceny nieruchomości, a w tym podpunkt dziewiąty przedstawienie obliczeń wartości nieruchomości oraz wyniku wyceny wraz z uzasadnieniem. No i właśnie chodzi mi tutaj konkretnie o ten wymóg przedstawienia w operacie szacunkowym uzasadnienia. Pamiętajcie, że jednym z wymogów normatywnej zawartości operatu szacunkowego po obliczeniu wartości i przedstawieniu wyniku wyceny jest zamieszczenie uzasadnienia otrzymanego wyniku. I teraz mm, pojawiają się tutaj dwa błędy, to znaczy pierwszy błąd polega na tym, że w ogóle takiego uzasadnienia w operacie szacunkowym nie ma, a drugi błąd polega na tym, że jest w operacie szacunkowym punkt o nazwie uzasadnienie otrzymanego wyniku, ale w samej treści tego uzasadnienia uzasadnienia nie ma. <laughs> No bo co najczęściej czytamy w takiej sytuacji w operatach szacunkowych, że rzeczoznawca jakby powtarza drugi raz, że wartość nieruchomości wyszła ileś tam sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych. No i analiza tego wyniku uzasadnia twierdzenie, że wynik jest prawidłowy, prawda? Czyli jakby punkt o tytule uzasadnienie otrzymanego wyniku jest, natomiast w samym punkcie merytorycznie to uzasadnienie się po prostu nie znajduje. No i słuchajcie, właśnie w jednym z postępowań był to jedyny powód odrzucenia operatu szacunkowego i sprawa wróciła do ponownego rozpatrzenia. Inny rzeczoznawca od samego początku tę nieruchomość wyceniał. Trzeci powód, zupełnie bezsensowny. No, to by było, słuchajcie, naruszenie także przepisów wynikających z rozporządzenia w sprawie wyceny nieruchomości i sporządzania operatu szacunkowego, a konkretnie naruszenie przepisów paragrafu czwartego, ustęp czwarty. Ten przepis dotyczy stosowania metody korygowania ceny średniej. I co w nim czytamy? Czytamy w nim, że Przy metodzie korygowania ceny średniej do porównań przyjmuje się co najmniej kilkanaście nieruchomości podobnych, które były przedmiotem obrotu rynkowego i dla których znane są ceny transakcyjne, warunki zawarcia transakcji oraz cechy tych nieruchomości. Wartość nieruchomości będącej przedmiotem wyceny określa się w drodze korekty średniej ceny nieruchomości podobnych współczynnikami korygującymi, uwzględniającymi różnice w, szczegól-, w poszczególnych cechach tych nieruchomości. No i teraz jakie tutaj może być naruszenie? Słuchajcie, no te naruszenia, które tutaj mi się zdarzały właśnie jako pełnomocnikowi, powodujące odrzucenie operatu szacunkowego, który był w danym postępowaniu przedmiotem analizy, były dwa. Dwa były takie powody. To znaczy, po pierwsze, słuchajcie, przepis wymaga, że aby zastosować tą metodę korygowania ceny średniej, no to istnieje właśnie taki wymóg, aby było co najmniej kilkanaście nieruchomości podobnych. No i pytanie sprowadza się do tego, co to znaczy kilkanaście. Jak czytamy za słownikiem języka polskiego, kilkanaście to jest zaimek oznaczający liczbę w przedziale od jedenastu do dziewiętnastu, prawda? Od jedenastu do dziewiętnastu, skoro przepis wymaga, że tych transakcji ma być co najmniej kilkanaście, no to znaczy, że najmniejsza ilość tych transakcji w grupie nieruchomości podobnych, no to jest jedenaście, prawda? jedenaście może być więcej, piętnaście, dwadzieścia dwa, prawda? Ale nie może być mniej, prawda? I sytuacja, która mnie się zdarzyła, no to właśnie była taka, że operat szacunkowy, który był przedmiotem analizy tych transakcji przy zastosowaniu metody korygowania ceny średniej zawierał dziesięć. No i uznano, że dziesięć to jest niezgodnie z przepisami prawa, powinno być co najmniej jedenaście, w związku z tym właśnie operat uznano za wadliwie sporządzony. Natomiast to, co się chyba częściej zdarza w operacie szacunkowym, czy w operatach szacunkowych, to jest to, że rzeczoznawcy zamieszczają jedenaście nieruchomości podobnych. No tu na marginesie muszę wtrącić, że to jakoś tak dziwnie się składa, że zawsze tych nieruchomości podobnych na rynku jest jedenaście. Nie trzynaście, nie osiemnaście, jedenaście. No to raczej dla czytających, myślę, budzi wątpliwości, że jakoś tak rynki zawsze funkcjonują, że tych nieruchomości podobnych jest jedenaście. No ale ten wątek wtrąciłam na marginesie, więc zostawmy go na razie na boku, ale właśnie okazuje się, że patrząc na ten zbiór nieruchomości podobnych i licząc te nieruchomości podobne, rzeczywiście jest ich jedenaście, ale przepis mówi, że te kilkanaście, czyli co najmniej kilkanaście nieruchomości, to one mają być nieruchomościami podobnymi. A jak się później okazuje po analizie, no to wśród tych jedenastu trzy nie są podobne, nie spełniają wymaganych przepisów, czy wymaganej definicji nieruchomości podobnej zgodnie z artykułem czwartym ustawy o gospodarce nieruchomościami, że te trzy przykładowo, czy cztery, no były tam po prostu na siłę upchnięte, żeby patrząc na operat szacunkowy widać było jedenaście transakcji. Natomiast po analizie okazuje się, że tylko, nie wiem, siedem czy osiem tak naprawdę spełnia wymogi kryteriów yy, nieruchomości podobnej. Reszta jest po prostu na siłę upchnięta i to właśnie byłby yy, drugi powód. Yy, ten może już mniej trywialny, prawda? No bo ten, że zamieszczono dziesięć, a powinno być jedenaście, no to ten jest rzeczywiście trywialny, taki bezsensowny. No bo jeśli rzeczywiście nie było więcej nieruchomości podobnych, no to zgodnie z przepisami rzeczoznawca yy, powinien zastosować metodę porównywania parami. Natomiast jeżeli było więcej, no to powinien przytoczyć tyle, ile było, prawda? Tyle, ile było nieruchomości podobnych. I to byłyby, słuchajcie, takie trzy powody zupełnie trywialne, które się przydarzyły mi. Pewnie byłabym w stanie sobie przypomnieć więcej, ale taka właśnie liczba trzy przyszła mi do głowy, czy właściwie cyfra, poprawnie mówiąc. No i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy te błędy związane z naruszeniem przepisów prawa, czy one w ogóle powodowały także błędność określonego wyniku. No nie, tu akurat za, w żadnym z tych, w żadnej z tych spraw yy, naruszenie przepisów nie powodowało, to znaczy inaczej, błąd w wartości oczywiście był, ale on nie, występ, nie wynikał z tych błędów, o których wspomniałam, prawda? Dlatego, że zaokrąglenie nieprawidłowe kwoty, czy nie zamieszczenie uzasadnienia, czy też zamieszczenie dziesięciu i bazowanie na dziesięciu transakcjach, a nie na jedenastu, nie było przyczyną błędnej wartości. Tutaj jakby przyczyna była inna w tych konkretnych postępowaniach, natomiast te błędy, to naruszenie przepisów, o których wspomniałam, nie było przyczyną tego, że była wadliwa w operacie szacunkowym wartość, ale jak widzicie, te bezsensowne i trywialne błędy przyczyniły się do tego, że w tych postępowaniach no te operaty szacunkowe po prostu się nie obroniły, zostały odrzucone, a podstawą było to, że rzeczoznawca majątkowy naruszył w nich przepisy prawa, a przepisy prawa należy wykonywać i należy postępować zgodnie z tymi przepisami prawa. Także zajrzyjcie do swoich operatów szacunkowych, do swoich projektów operatów szacunkowych, bo być może, że zupełnie nie zwracaliście do tej pory uwagi na to, a wystarczy to skorygować i nie narażać się właśnie na tego typu później ocenę czy eliminację operatu szacunkowego. No i słuchajcie, to były trzy moje trywialne błędy, które mi się w różnych postępowaniach jako pełnomocnik zdarzyły.
I byłam osobiście świadkiem właśnie odrzucenia operatów szacunkowych z tego powodu. A dajcie znać, być może Wam się zdarzyły jakieś inne właśnie trywialne czy bezsensowne błędy. Napiszcie w komentarzu, sama jestem ciekawa. I po prostu ich unikajmy po to, żeby z takich właśnie bezsensownych powodów nie narażać naszych operatów szacunkowych na yy, złą czy właśnie negatywną ocenę. Do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.